Rozpoczynamy serwis sportowy Kroniki. Rafał Koczyk, dzień dobry. W tym wydaniu piłka nożna, pływanie, lekka atletyka i wędkarstwo. Na początek jednak relacja z biegu szlakiem króla Zygmunta Starego. Jedna z największych imprez biegowych na ziemi kozienickiej odbyła się w poprzednią sobotę. Ustanowiono dwa rekordy trasy. Blisko sto trzydzieści osób wzięło udział w biegu szlakiem króla Zygmunta Starego. Dwunasta edycja imprezy odbyła się w sobotę dwudziestego siódmego maja. Bieg ponownie cieszył się dużym zainteresowaniem. Do Kozienic zjechali amatorzy biegania z kilkudziesięciu miast i miasteczek. Startowali ludzie w różnym wieku, od nastolatków po kategorię wiekową sześćdziesiąt plus. Panie i panowie, profesjonaliści i amatorzy. Jednym słowem, każdy, kto miał ochotę spędzić zdrowo i aktywnie sobotnie przedpołudnie, uwolnić trochę endorfin i dobrze się bawić. Do wyboru ponownie były dwa dystanse, pięć i dziesięć kilometrów. Oczywiście nie zawiedli kozieniczanie. Na rodzimej ziemi wystartowało blisko pięćdziesiąt osób, czyli około jedna trzecia wszystkich uczestników. Na trasie mogliśmy spotkać wiele osób z Biegam, bo lubię Kozienice i gro niezrzeszonych biegaczy. Punktualnie o godzinie jedenastej zastępca burmistrza gminy Kozienice Mirosław Pułkowski pociągnął za spust, rozległ się wystrzał i wielobarwny tłum ruszył na ulicę Kozienic. Trasa od wielu lat niemal taka sama. Z terenu ośrodka nad jeziorem, ulicami Jeziorną i Wiślaną, w kierunku zespołu pałacowo-parkowego, pętla wokół fontanny i wracamy tą samą trasą. Taka runda to pięć kilometrów, zatem startujący na dłuższym dystansie robili dwa okrążenia. Pierwszy linię mety przekroczył Krystian Sopoćko. Pokonanie pięciu kilometrów zajęło mu szesnaście minut i czterdzieści siedem sekund. To nieoficjalny rekord trasy. Dotąd żaden z zawodników nie złamał granicy siedemnastu minut.
Blisko życiówki, trochę żałuję, że nie udało się dociągnąć, zabrakło czterech pięciu sekund do życiówki. Trasa wymagająca jednak pozwala na uzyskanie szybkiego rezultatu. Biegam regularnie pięć sześć dni w tygodniu. Około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów tygodniowo wychodzi.
Drugi na piątkę był Marcin Podczasi z W K Z Kozienice B B L siedemnaście zero cztery, a trzecie miejsce zajął Rafał Lewocha siedemnaście trzydzieści osiem. W gronie pań całe podium należało do kozieniczanek. Wygrała Aneta Kowalczyk dwadzieścia trzy minuty pięćdziesiąt sekund. Druga była Joanna Leszczyńska, a trzecie miejsce zajęła Anna Sasin. Czwarta linię mety minęła Anna Sobota.
Na dziesięć kilometrów triumfował Mateusz Krzysztoń z klubu Gloria Victis. Dystans przebiegł w trzydzieści cztery minuty i dwadzieścia siedem sekund. To również rekord biegu, o sześć sekund lepszy od ubiegłorocznego rezultatu.
Taki był plan, żeby tu przyjechać i wygrać?
Tak, dokładnie. I jeszcze dodatkowo chciałem złamać rekord trasy, także to jakby było w planie. Dodatkowo też z kolegą z piątki zaplanowaliśmy, że postaramy się tak pocisnąć, żeby padł rekord zarówno na dziesięć, jak i na pięć kilometrów. Oczywiście rekord trasy. W tamtym roku mój kolega Marcin Głodek ustanowił rekord na dyszkę trzydzieści cztery trzydzieści trzy, jak dobrze pamiętam, i tak napisałem do niego na Facebooku, że postaram się tam pobić.
Drugie miejsce zajął Grzegorz Sobczyk. Zawodnik W K Z Kozienice B B L także miał bardzo dobry czas, trzydzieści pięć minut pięćdziesiąt dziewięć sekund.
Dla mnie jeden z najważniejszych biegów w roku, także przygotowania specjalnie pod ten bieg cały miesiąc, także jestem zadowolony.
No i jest postęp. W tamtym roku byłeś piąty, w tym roku trzy lokaty wyżej.
Jest postęp, jest postęp, jeżeli chodzi o lokaty, ale przede wszystkim, co mnie cieszy, jest postęp, jeżeli chodzi o czas, także poprawione o ponad minutę. Atmosfera jak zwykle świetna. Jeżeli chodzi o pogodę, pogoda dzisiaj, no, jak dla mnie idealna po prostu do biegania.
Na trzecim miejscu uplasował się Rafał Osiński z biegiem Radom. Wśród kobiet dziesięć kilometrów najszybciej pokonała Joanna Góralczyk. Potrzebowała na to czterdzieści jeden minut i osiem sekund. Pochodząca z Lipska, obecnie mieszkająca we Francji zawodniczka, w Kozienicach wystartowała po raz pierwszy.
Zaskoczona tym swoim zwycięstwem, chyba czterdzieści jeden z groszem.
Nie zaskoczona, dlatego że patrzyłam wyniki wcześniejsze.
To nie była życiówka?
Idealnie tak samo jak życiówka miesiąc temu. Trasa w miarę płaska, nie, nie aż tak ciepło, w miarę w porządku, nie za dużo zakrętów. Trochę tylko po, w terenie, a reszta po asfalcie, więc okej.
Druga na mecie była kozieniczanka Anna Hołuj, a trzecie miejsce zajęła Monika Zychowicz z Radomia. Każdy z biegaczy po przekroczeniu linii mety otrzymywał pamiątkowy medal, na który jak najbardziej zasłużył. Jedni wystartowali, by wygrać, inni, by poprawić życiówkę. Część, by się sprawdzić i pokonać trasę. Powód nie miał znaczenia. Wszystkich łączy jedno – zamiłowanie do biegania. Imprezę zakończyła ceremonia dekoracji na deskach amfiteatru. Medale, puchary i nagrody wręczali zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski i dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz. Na podium stawali zwycięzcy klasyfikacji Open, najlepsi w poszczególnych kategoriach wiekowych oraz najlepsi z Kozieniczan. Wśród wszystkich uczestników biegu rozlosowano także kilkadziesiąt zestawów upominków. Impreza już na stałe wpisała się w biegowy kalendarz, nie tylko Kozieniczan. Co roku przyciąga miłośników biegania z Radomia, Dęblina, Puław i wielu innych mniejszych i większych miast, miasteczek i wsi.
Na pewno tak samo będzie w kolejnych latach. Organizatorami biegu szlakiem Króla Zygmunta Starego byli Gmina Kozienice i Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Patronat honorowy objął burmistrz Piotr Kozłowski. Przechodzimy do futbolu. Piłkarzom Enei Energii Kozienice nie udało się poskromić Tygrysa. Nasz zespół zremisował w Hucie Mińskiej. Szanse na awans są, ale Energia musi teraz liczyć na potknięcia Józefowi bądź Drogowca. Nie było czwartej wygranej z rzędu. W dwudziestej siódmej kolejce Dekatlon piątej ligi piłkarze Enei Energii Kozienice zremisowali na wyjeździe z Tygrysem Huta Mińska. Spotkanie od początku stało na dobrym poziomie i obfitowało w sytuacje bramkowe. Jednak w pierwszej połowie gole nie padły. Po przerwie Energia przeważała i w końcu objęła prowadzenie. W siedemdziesiątej drugiej minucie po rzucie rożnym błąd obrońcy wykorzystał Michał Kucharczyk. Kozieniczanie mieli okazję, by podwyższyć i zamknąć mecz. Brak skuteczności zemścił się w ostatnich minutach. Do remisu doprowadził Krzysztof Banaszek. Strata punktów komplikuje sytuację walczącej o awans Energii. W dwudziestej siódmej kolejce Dekatlon piątej ligi z drużyn z czołówki tabeli nie tylko Energia straciła punkty. Problemy na finiszu rozgrywek ma lider. Józefowia tylko zremisowała jeden jeden z najsłabiej punktującym zespołem rundy wiosennej, rezerwami Pogoni Siedlce. W trzech ostatnich kolejkach lider wywalczył zaledwie dwa oczka. Wysokie wyjazdowe wygrane dwóch innych zespołów z naszego regionu. Drogowiec Jedlińsk zgasił Płomień. pięć zero goście triumfowali także w Skórcu. L K S Promna wygrał szósty kolejny mecz. Wysoki wynik i podział punktów w Sokołowie Podlaskim. Podlasie zremisowało z rezerwami Mazowii cztery cztery. Bez punktów na wyjeździe pozostaje wiosną Jabłonianka. Ostatni zespół tabeli przegrał w Teresinie jeden do dwóch. Mecz Żyrardowianki z Milanem został przełożony na siódmego czerwca. Pierwsze miejsce w tabeli utrzymała Józefowia. Tyle samo pięćdziesiąt pięć punktów na koncie Drogowca Jedlińsk. Oczko straty ma L K S Promna, który w najbliższej kolejce pauzuje. Energia na czwartym miejscu. Dwa punkty straty do liderów. Na trzy kolejki przed końcem sezonu już tylko ta czwórka pozostaje w grze o awans. Kolejne miejsca z dorobkiem czterdziestu ośmiu punktów zajmują Podlasie i L K S Chlebnia. W dolnych rejonach tabeli układ sił został utrzymany. Cztery ostatnie miejsca zajmują Płomień, Pogoń, Żyrardowianka i Jabłonianka. Teraz klasa A. Tam również sezon zbliża się do końca. Ciekawie jest na szczycie tabeli.
dwudziesta trzecia kolejka A-klasy to między innymi wygrane zespołów Ziemi Kozienickiej i porażka lidera w meczu na szczycie tabeli. Drugi zespół Energii Kozienice skromnie jeden zero pokonał Krępiankę Rzeczniów. Gospodarze już do przerwy powinni wysoko prowadzić. Grali dobrze, lecz razili nieskutecznością. Nie wykorzystali nawet rzutu karnego. Jedyną bramkę zdobył w ostatnich minutach pierwszej połowy Jakub Kartasiński. Zespół Piotra Łopińskiego w pięciu ostatnich meczach zdobył trzynaście punktów. U siebie pewnie wygrał K S Magnuszew. Z bagażem trzech bramek wyjechała Powała Taczów. Polonia Iłża przegrała na wyjeździe z Zawiszą Sienno jeden dwa. Lider poniósł pierwszą porażkę od trzynastu kolejek. Poprzednio przegrał w październiku, także z Zawiszą i również jeden dwa. Szansę wykorzystała druga w tabeli Akcja. Zespół z Jastrzębi pokonał jeden zero Iskrę Gust. W trzech innych meczach faworyci triumfowali. Iłżanka wygrała ze Skaryszewianką trzy zero. Gryfia pokonała K S Jastrząb trzy do dwóch. I takim samym wynikiem zakończył się mecz Wisły Solec ze Zwolenianką Zwoleń. Do końca rozgrywek pozostały trzy kolejki i ponownie zrobiło się ciasno w czołówce tabeli. Prowadząca Polonia ma już tylko dwa punkty przewagi nad Akcją i Zawiszą. Energia od kilku kolejek na siódmym miejscu, trzydzieści cztery punkty. Cztery mniej zgromadził K S Magnuszew. Wszystkie zespoły z miejsc dziewięć czternaście przegrały swoje spotkania. Zatem na dole żadnych zmian. Trzy ostatnie lokaty okupują Krępianka, Powała i Wisła. Za nami Dzień Dziecka. Z tej okazji koło wędkarskie numer dziesięć w Kozienicach już tradycyjnie zorganizowało zawody dla najmłodszych adeptów. Kilkadziesięcioro młodych miłośników wędkarstwa wzięło udział w zawodach spławikowych z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka. Impreza zorganizowana przez koło wędkarskie numer dziesięć w Kozienicach odbyła się w niedzielę dwudziestego ósmego maja nad Jeziorem Kozienickim. Uczestnicy łowili oczywiście pod opieką dorosłych i byli podzieleni na cztery kategorie. W gronie dziewczynek do dziesięciu lat wygrała Maja Dębakowska, a druga była Zuzia Tokarz. Wśród młodszych chłopców pierwszy, tak jak przed rokiem i dwa lata temu, był Leon Schreiner. Drugie miejsce zajął Antek Kołodziejczyk, a trzeci wynik osiągnął Natan Kowalczyk. W starszej kategorii wiekowej jedyną dziewczynką była Mija Kowalska. Zaś w gronie chłopców do lat szesnastu z ponad kilogramowym połowem wygrał Oliwier Smolarczyk. Drugie miejsce zajął Kacper Kędziorek, a trzeci był Błażej Baran. Bez względu na ilość złowionych ryb, każde dziecko otrzymało upominek, a zdobywcy trzech pierwszych miejsc, oprócz wartościowych nagród rzeczowych w postaci sprzętu i akcesoriów wędkarskich, także pamiątkowe puchary. Wręczali je zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski oraz prezes koła numer dziesięć Paweł Kultys. Były także nagrody specjalne. Właściciel sklepu zoologiczno-wędkarskiego Isia Kamil Paciorkiewicz ufundował nagrodę za największą ilość złowionych ryb oraz za największą rybę.
Obie odebrał Leon Schreiner. W jego ręce trafiła również statuetka ufundowana przez wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Artura Materę za największą rybę. Druga statuetka dla najmłodszego uczestnika zawodów powędrowała w ręce Aleksa Kowalczyka. Prezes koła Paweł Kultys na ręce zastępcy burmistrza Mirosława Pułkowskiego przekazał także podziękowania za pomoc w organizacji zawodów Piotrowi Kozłowskiemu i Dorocie Stępień. Po zakończeniu zawodów dzieci wraz z opiekunami zostali zaproszeni na poczęstunek. Oprócz kiełbasek z grilla były słodycze, napoje i jogurty. Nikt nie odszedł głodny i z pustymi rękami, a uśmiech i radość na twarzach najmłodszych były najlepszym podziękowaniem dla organizatorów. Po raz kolejny mogli liczyć na wsparcie zarówno ze strony instytucji, jak i prywatnych przedsiębiorców. Fundatorami nagród i sponsorami zawodów byli Gmina Kozienice, Enea Wytwarzanie, Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu oraz agencja reklamowa D N A Group, Mleczarnia Obory, Cukiernia Prawda, Piekarnia Graham, firmy Armat, Enap i Puzon Cars, a także sklep zoologiczno-wędkarski Isia. Nie do przecenienia była także pomoc kolegów wędkarzy z koła numer dziesięć. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Teraz królowa sportu, czyli lekka atletyka. Pierwszy medal w imprezie na szczeblu mistrzowskim zdobyła Maja Łukasiewicz. Zawodniczka Olimpu startowała w Mistrzostwach Mazowsza. Bardzo dobrze w Mistrzostwach Mazowsza do lat osiemnastu zaprezentowała się Maja Łukasiewicz. Zawodniczka uczniowskiego klubu sportowego Olimp Kozienice zdobyła brązowy medal w skoku w dal. Miejsce na podium zapewniło jej odległość cztery metry pięćdziesiąt jeden centymetrów. To pierwszy sukces utalentowanej zawodniczki w imprezie na szczeblu mistrzowskim. W miniony weekend startowali także młodzi sprinterzy Olimpu Kozienice. W Mistrzostwach Warszawy w kategorii U szesnaście w finale stu metrów czwarte miejsce zajął Adam Sałek, czas dwanaście sześćdziesiąt dwa, a szósty był Igor Joński, dwanaście siedemdziesiąt dziewięć. W biegu na trzysta metrów Damian Potyra zajął szóste miejsce, uzyskując dobry wynik czterdzieści czterdzieści. Cała trójka poprawiła rekordy życiowe. A na koniec przenieśmy się na kilka chwil do pływalni Delfin. Tam w poniedziałek odbyły się zawody dla uczniów szkół średnich. Ponad pięćdziesięcioro uczniów z trzech szkół rywalizowało, a przede wszystkim aktywnie spędzało czas podczas zawodów zorganizowanych przez Liceum Ogólnokształcące. Pierwsze Mistrzostwa Powiatu Kozienickiego Szkół Średnich w pływaniu odbyły się w poniedziałek dwudziestego dziewiątego maja. Areną rywalizacji była pływalnia Delfin. Startowała młodzież z zespołu szkół, liceum oraz szkoły drzewnej w Garbatce Letnisku.
Podzieleni na trzy kategorie wiekowe rywalizowali na dystansie pięćdziesięciu metrów stylem dowolnym. Wśród pierwszoklasistów najlepsze czasy mieli Oliwia Witt z L O i Tomasz Marchewka z zespołu szkół. W gronie uczniów klas drugich wygrali Katarzyna Wesołowska i Jan Wójcik. Oboje reprezentowali zespół szkół. Również wśród trzecioklasistów najszybciej dystans przepłynęli uczniowie tej szkoły Nikola Bajer i Mikołaj Druszcz. Rozegrano także sztafetę. Tu pierwsze miejsce zajął zespół szkół przed liceum i szkołą drzewną. Dokładnie tak samo wyglądała klasyfikacja końcowa zawodów. Najlepsi w każdej kategorii wiekowej otrzymali medale i dyplomy, a do szkolnych gablot trafiły pamiątkowe puchary. Sportową rywalizację uczniów obserwowali między innymi starosta kozienicki Krzysztof Wolski, który objął imprezę honorowym patronatem, oraz dyrektorki liceum i zespołu szkół Ewa Malec i Anna Golasz. Obecny na otwarciu był również dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz, a przed pierwszym startem zatańczyły cheerleaderki z Zielonego. Pomysłodawcą zawodów był Radosław Gola, nauczyciel wychowania fizycznego w liceum, który pełnił również rolę sędziego głównego. W sprawnym przeprowadzeniu mistrzostw pomogli mu nauczyciele z liceum oraz pływacy Akwatora Kozienice. Osiem medali, wiele rekordów życiowych i trzecie miejsce w klasyfikacji drużynowej. Pływacy Delfina Kozienice świetnie wypadli w ogólnopolskich drużynowych zawodach dziesięcio- i jedenastolatków. W niedzielę dwudziestego ósmego maja w Puławach nasz klub reprezentowało dziewięcioro zawodników. Każdy wystartował w czterech konkurencjach. Najlepszą zawodniczką rocznika dwa tysiące dwunastego została Maja Wasiłek. Jedenastolatka wygrała wyścigi na sto metrów stylem grzbietowym i dowolnym, bijąc przy tym rekordy życiowe i osiągając dziesiąty i szesnasty wynik w kraju w swojej kategorii. Na dystansie dwustu metrów stylami dowolnym i zmiennym Maja zajęła drugie miejsce. Bardzo dobrze spisała się także Julia Sowińska. Wygrała pięćdziesiąt metrów stylem klasycznym, a nowy rekord życiowy czterdzieści pięć pięćdziesiąt to trzeci wynik w kraju. Na sto metrów stylem zmiennym także poprawiła swój najlepszy czas, co dało jej drugą lokatę. Wśród wszystkich zawodniczek z rocznika dwa tysiące trzynastego w klasyfikacji generalnej Julia zajęła trzecie miejsce. Po jednym srebrnym medalu zdobyły w Puławach Zuzia Hołuń i Agata Traczyk. Klub reprezentowali także Julia Seredyn, Janek Bartosiewicz, Wiktoria Kłos, Zosia Cholewińska i Wiktoria Garbarczyk. Drużynowo dziesięciolatkowie uplasowali się na trzecim miejscu, a jedenastolatkowie zajęli siódmą lokatę. W klasyfikacji medalowej Delfin Kozienice był trzeci.
Po raz kolejny w sercu Puszczy Kozienickiej rywalizować będą czołowe siatkarki plażowe w kraju. Jubileuszowy, już dziesiąty turniej Grand Prix w siatkówce plażowej kobiet zostanie rozegrany w weekend dziesiątego i jedenastego czerwca. Areną zmagań będą boiska przy pływalni Delfin. W sobotę od godziny dziewiątej toczyć się będą gry eliminacyjne. Następnego dnia finałowa część turnieju. Pierwsze mecze także o godzinie dziewiątej. Zwycięzców poznamy około szesnastej. Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników siatkówki plażowej. Emocje gwarantowane, wstęp na zawody bezpłatny. Organizatorami imprezy są Gmina Kozienice, Polski Związek Piłki Siatkowej oraz Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Partnerem wydarzenia jest Enea Wytwarzanie. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu serwisu sportowego Kroniki.